Niepokojące wieści dla frankowiczów płynące z niektórych sądów. W Sądzie Okręgowym w Gdańsku rozprawy są już wyznaczane na 2031 rok. Czy wszyscy frankowicze są zmuszeni oczekiwać na wyrok latami i jak wyglądają statystyki Ministerstwa Sprawiedliwości w zakresie średniego czasu postępowań frankowych? Frankowicze doczekali się kolejnych pytań prejudycjalnych do TSUE. Sąd Okręgowy w Warszawie pyta konkretnie o kredyty przewalutowane ze złotówek na franki. Czy w takiej sytuacji polscy sędziowie powinni unieważniać sam aneks, czy dyrektywa zobowiązuje ich do tego, żeby unieważnić całą umowę? Syndyk Marcin Kubiczek pochwalił się, że zawarł już pierwsze ugody z frankowiczami, a w kolejce czeka podobno jeszcze 1000 klientów Getin Noble Bank. Jakie warunki trzeba spełnić, żeby załapać się na ugody syndyka i co z pozostałymi kredytobiorcami tego upadłego banku? Zaskakująca informacja dla kredytobiorców banku Santander. Jego hiszpański właściciel rozważa różne scenariusze dotyczące działalności w Polsce. Czy Santander Bank Polska i Santander Consumer Bank znikną z Polski i jakie to może przynieść konsekwencje dla samych frankowiczów? Witam Państwa na kanale Votum Finance Help. Ja nazywam się Paweł Wójcik i jak w każdy poniedziałek między godziną 9 a 10 spieszę do Państwa z najnowszymi informacjami dotyczącymi kredytobiorców, a w szczególności frankowiczów. Jak zwykle mamy sporo tematów do omówienia i skomentowania. Nie zwlekajmy zatem, zaczynamy! Nasze dzisiejsze spotkanie zaczynamy od dość niepokojących sygnałów płynących z niektórych sądów. A mam tu konkretnie na myśli dość odległe terminy dotyczące wyznaczonych rozpraw sądowych. Okazuje się bowiem, że w niektórych sądach, w szczególności w Sądzie Okręgowym w Gdańsku, niektórzy frankowicze muszą czekać na wyznaczenie rozprawy aż do 2031 roku. Skoro zatem będą czekać aż 6 lat na rozprawę, to być może na sam wyrok poczekają i 10 lat. Drodzy Państwo, ja oczywiście rozumiem, że niektóre skrajności budzą emocje i tutaj nie dyskutuję z tymi terminami, bo to rzeczywiście jest fakt. Zresztą dziennikarze RMF24 nie wyciągnęli tych danych z kapelusza, ale zwrócili się do poszczególnych sądów w naszym kraju. I to jest fakt, że w Sądzie Okręgowym w Gdańsku rzeczywiście niektóre terminy wyznaczone są na 2031 rok, ale z drugiej strony nie jest to reguła. I często bywa tak, że te skrajności przesądzają o pełnym obrazie, jaki mamy na dane zagadnienie, natomiast rzeczywistość jest zupełnie inna. Dlatego chciałbym Państwu przedstawić, jak wygląda komentarz sędziego, który jest rzecznikiem prasowym w tym sądzie, na temat związany z rozprawami. Jak informuje sędzia Łukasz Zioła, rzecznik prasowy do spraw cywilnych Sądu Okręgowego w Gdańsku, obecnie w większości przypadków pierwsze terminy rozpraw w sprawach frankowych wyznaczone są na 2027-2028 rok.
Rzeczywiście w pojedynczych sprawach wyznaczane są pierwsze rozprawy na styczeń-luty 2031 roku. Zatem, tak jak wspomniałem, terminy dotyczące 2031 roku są faktem, ale obejmują tylko i wyłącznie pojedyncze przypadki. Natomiast na ten moment regułą w Sądzie Okręgowym w Gdańsku są terminy rozpraw wyznaczane na 2027 i 2028 rok. Oczywiście z naszej perspektywy i perspektywy samych frankowiczów dobrze by było, żeby te terminy były wyznaczone na ten rok i kolejny, ale musimy również pamiętać o tym, jaka jest specyfika Sądu Okręgowego w Gdańsku. W tym miejscu warto podkreślić jeden istotny fakt. Konkretnie w Gdańsku swoją siedzibę ma jeden z większych banków, który posiada portfel frankowy, a mianowicie bank BPH SA. Wcześniej również G-Money Bank. W związku z tym, w sytuacji, kiedy właściwość miejscowa sądów była taka, że sprawy frankowe były kierowane do sądów, których siedziba główna była równoznaczna z siedzibą główną banku, to właśnie do Gdańska płynęły wszystkie sprawy z całej Polski dotyczące tych banków. Dlatego obłożenie spraw w Sądzie Okręgowym w Gdańsku nie wynika tylko z faktu, że tak duża liczba frankowiczów z tego miasta skierowała tam swoje pozwy, a wynika to również z właściwości dotyczącej siedziby głównej tych banków. Z drugiej strony pamiętajmy o tym, że pomimo faktu, że część spraw z całej Polski kierowana była konkretnie do tego sądu, to jednak nie jest on sądem najbardziej obarczonym sprawami frankowymi, bo z takim mamy do czynienia oczywiście w Sądzie Okręgowym w Warszawie. Przekładając to na pojedyncze sprawy i referaty poszczególnych sądów, oczywiście sędziowie w Gdańsku informują o tym, że kiedyś prowadzili od 100 do 150 spraw, jeśli chodzi o pojedyncze referaty, natomiast teraz jest to od 680 do nawet 850 spraw. I w tym zakresie nie ma co ukrywać, sędziowie są przeciążeni sprawami frankowymi. I rzeczywiście ta statystyka sędziów w Sądzie Okręgowym w Gdańsku wydaje się imponująca, jednak co w momencie, kiedy zestawimy ją ze sprawami w pojedynczym referacie w Sądzie Okręgowym w Warszawie, a w szczególności w Wydziale Frankowym. Tam obecnie referaty poszczególnych sędziów wynoszą od 1200 do nawet 1400 spraw, a jednak na termin wyznaczenia rozprawy czeka się od 2 do 3 lat. Czyli nie liczba spraw na jednego sędziego decyduje o tym, jak długo takie postępowania są prowadzone. I teraz chciałbym, żeby Państwo dobrze mnie zrozumieli. Ja wcale nie neguję samego faktu, że część kredytobiorców, również obserwujących nasz kanał, może czekać już nawet kilka lat na wyznaczenie rozprawy, czy w ogóle zakończenie swojego postępowania. I to jest, drodzy Państwo, fakt. Natomiast z drugiej strony warto też wziąć pod uwagę, jak wyglądają średnie czasy postępowania w sprawach frankowych, a dokładnie takie prezentuje nam w tej publikacji Ministerstwo Sprawiedliwości. Zgodnie z przedstawionymi statystykami aktualnie postępowania frankowe w sądach okręgowych trwają średnio 13 miesięcy, oczywiście z wyłączeniem Sądu Okręgowego w Warszawie, gdzie takie postępowania trwają nawet 22 miesiące.
Jeśli chodzi z kolei o postępowania odwoławcze, czyli toczące się przed sądami apelacyjnymi, tam te postępowania trwają około 15 miesięcy. Oczywiście nasze praktyki pokazują, że te średnie w jakiś sposób się pokrywają. Z drugiej kolei strony mamy coraz więcej takich przykładów, które potwierdzają, że sądy okręgowe w Polsce znacznie przyspieszają i są w stanie nie tylko wyznaczyć termin rozprawy, ale nawet wydać wyrok do 100 dni od zgłoszenia pozwu. Zdaję sobie sprawę, drodzy Państwo, że w tym momencie pewnie włożę kij w mrowisko, ale nie sposób pominąć jednego paradoksu. Zdarzają się bowiem takie sytuacje, że frankowicze, którzy dużo wcześniej rozpoczęli swoją batalię z bankiem, czekają jeszcze na końcowe orzeczenie, natomiast kredytobiorcy, którzy zrobili to dużo później, już mogą cieszyć się z wygranej. Oczywiście może to wynikać z kilku czynników. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że część sędziów na niektórych etapach zawieszała swoje postępowania w oczekiwaniu chociażby na orzeczenia TSUE czy dużą uchwałę Sądu Najwyższego. Natomiast finalnie pamiętajmy o naczelnej zasadzie w sprawach frankowych, że nie o czas tutaj chodzi, a o finalną wygraną z bankiem i uwolnienie się od wadliwego kredytu. Cały czas pozostajemy w temacie działalności polskich sądów w sprawach frankowych, natomiast teraz kierujemy się do Sądu Okręgowego w Warszawie, który już dzisiaj kilkukrotnie był przeze mnie wymieniany. A mam tutaj na myśli ostatnie pytania skierowane do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Można by powiedzieć, że co byśmy zrobili w tych sprawach frankowych bez TSUE, bo rzeczywiście polscy sędziowie, pomimo tego, że mamy już blisko 100% wygranych spraw, jeśli chodzi o kredyty frankowe, to nadal mają pewne wątpliwości, które wymagają wyjaśnienia. I rzeczywiście, gdybyśmy uznali, że polscy sędziowie są mistrzami Europy w kierowaniu pytań do TSUE, to rzeczywiście pan sędzia Michał Maj byłby kapitanem tej drużyny. I to właśnie on 31 marca skierował do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej ważne pytania z perspektywy frankowiczów, którzy pierwotnie zawarli umowę kredytu złotowego, a następnie aneksem przewalutowali je na kredyt indeksowany do franka szwajcarskiego. W takich przypadkach pojawiają się uzasadnione wątpliwości, co zrobić z taką sprawą. Czy należy unieważnić sam aneks, a może odfrankowić tą umowę, czy może unieważnić całą umowę. I właśnie w tym zakresie zostały zadane pytania do TSUE. Sędzia Michał Maj pyta, czy przepisy dyrektywy stoją na przeszkodzie wykładni sądowej przepisów krajowych, zgodnie z którą w razie uznania, że w razie zawarcia w aneksie do umowy niedozwolonych postanowień umownych prowadzących do nieważności tego aneksu, aneks ten uważa się za nigdy nie zawarty, a umowę uważa się za obowiązującą od początku w wersji niezmienionej. Przekładając to na język polski, sędzia ma konkretne wątpliwości, Czy w sytuacji, kiedy uznałby jedynie nieważność samego aneksu, a kredytobiorca wróciłby do pierwotnej umowy złotowej, to czy rzeczywiście takie działanie byłoby zgodne z dyrektywą 93/13, a jej naczelną zasadą jest to, żeby skutek wynikający z zastosowania sankcji był odstraszający dla banku, żeby więcej nie produkował tego rodzaju umów. Jeszcze bardziej obrazowo tę sytuację komentuje Niefrankowski na platformie X. Argument sądu. Sankcja ma być odstraszająca, ma polegać na zniechęceniu przedsiębiorcy do zawierania w umowach nieuczciwych warunków. Powrót do pierwotnej umowy skutkuje dla banku tylko tym, że przekręt się nie udał i bank ma dostać normalne wynagrodzenie. Wróćmy zatem teraz do tych trzech opcji, jaką mają polscy sędziowie przy rozstrzyganiu spraw przewalutowanych. W pierwszej kolejności raczej nie decydują się oni na kwestię odfrankowienia, bo ta została zakwestionowana przez Sąd Najwyższy w dużej uchwale z 25 kwietnia 2024 roku. Zatem na stole pozostają jeszcze dwie opcje. Pierwsza dotycząca unieważnienia całej umowy i byłoby to rozwiązanie bardzo korzystne dla samych kredytobiorców, bo jeśli uznać, że aneks jest integralną częścią tej umowy, to upadałaby wówczas cała umowa i tacy frankowicze rozliczaliby się z bankiem jak w przypadku klasycznej nieważności. Z drugiej z kolei strony pozostaje kwestia unieważnienia samego aneksu i w pewnym sensie jest ona również korzystna dla kredytobiorców, ale w takiej sytuacji nie rozliczają się z bankiem jak w przypadku klasycznej nieważności, a jedynie oddają nienależne świadczenia wynikające z samego aneksu. Jednocześnie muszą rozliczyć się z bankiem za ten okres tak, jakby byli kredytobiorcami złotowymi. I co najważniejsze, dalej będą spłacać ten kredyt. Dlatego rozstrzygnięcie TSUE będzie tutaj kluczowe w tego rodzaju sprawach i jak tylko pojawi się ono na wokandzie, to z pewnością skomentujemy je dla Państwa na naszym kanale. Kolejnym tematem naszego dzisiejszego odcinka są frankowicze Getin Noble Bank. Podczas ostatniego live'a jeden z naszych obserwatorów zapytał mnie, dlaczego tak rzadko podejmujemy ten temat na naszym kanale. A tu proszę, syndyk Marcin Kubiczek przekazał w ostatnim tygodniu ważną informację dla frankowiczów tego banku. A mianowicie pochwalił się informacją, że zostały już zawarte pierwsze ugody z frankowiczami tego banku. Jeśli chodzi o konkretne statystyki, to podobno już 1000 frankowiczów Getin Noble Bank otrzymało propozycję od syndyka. Na ten moment 60 ugód jest już przygotowanych do zawarcia, a pierwsze już zostały sfinalizowane i część kredytobiorców otrzymało już listy mazalne, czyli mogła wykreślić hipotekę z księgi wieczystej. Warto przypomnieć, co zresztą podkreśla sam syndyk, program będzie kontynuowany i jego zadaniem jest objęcie wszystkich kredytobiorców Getin Noble Bank propozycjami ugodowymi. Jak wskazuje Marcin Kubiczek, od początku postępowania upadłościowego deklarowałem, że możliwie dużo postępowań z udziałem upadłego banku chciałbym zakończyć w drodze ugody.
Zależy mi na polubownym zakończeniu jak największej liczby sporów sądowych. Przygotowaliśmy więc program ugód dla konsumentów, którzy wzięli kredyt na cele mieszkaniowe. Warunki zostały zaprojektowane optymalnie pod kątem zabezpieczenia klientów banku, jego wierzycieli i Skarbu Państwa. Oczywiście trzeba jasno podkreślić, że na ten moment nie wszyscy frankowicze Getin Noble Bank mogą skorzystać z propozycji syndyka. Na ten moment zgodę sędziego komisarza dostały jedynie te osoby, których spłaty rat przekroczyły 200% udzielonego kapitału. Jednak jak wskazuje syndyk Marcin Kubiczek, będzie pracował już nad tym, żeby zmienić te warunki formalne i kolejni frankowicze Getin Noble Bank mogli skorzystać z propozycji polubownego rozwiązania sporu. Zostawiamy na chwilę kredytobiorców Getin Noble Bank, a teraz zajmiemy się klientami Santander Bank Polska i Santander Consumer Bank. Można powiedzieć, że ci kredytobiorcy mogli w ostatnim tygodniu przeżyć pewną konsternację, ponieważ hiszpańscy właściciele tych banków powiadomili, że zastanawiają się nad tym, czy nie wyjść z Polski i nie sprzedać udziałów w polskiej części Santandera. Oficjalna strategia Santander Banku jest taka, żeby skupić się teraz na ekspansji zarówno w Ameryce Północnej, jak i Południowej, a nieco odpuścić sobie działalność w Europie. Spowodowałoby to tyle, że gdyby znalazłby się chętny na udziały w Santander Bank Polska i Santander Consumer Bank, to mógłby przejąć trzeci bank w Polsce. Pozostaje zatem pytanie, co z frankowiczami tego banku, którzy albo mają czynne kredyty, albo pozostają w procesach sądowych. Okazuje się, że wątpliwości dotyczące sprzedaży banków z grupy Santandera mają nawet sami analitycy rynkowi. Jak wskazuje Marcin Materna, dyrektor działu analiz Biura Maklerskiego Banku Millennium, w sytuacji, gdy prezes NBP zapowiada obniżenie stóp procentowych, co będzie prowadziło do spadku wyniku odsetkowego banku, gdy politycy łakomym kąskiem patrzą na wyniki banków i chcą pozbawić akcjonariuszy należnego im zysku oraz gdy nie wiadomo, jak będzie wyglądała batalia o darmowy kredyt konsumencki, trudno może być sprzedać bank inwestorowi branżowemu. Oczywiście są to jedynie przewidywania analityków, jednak musimy brać pod uwagę scenariusz, że zarówno Santander Bank Polska, jak i Santander Consumer Bank mogą zniknąć z mapy polskich banków. Co w takiej sytuacji z frankowiczami? Czy podzielą oni los Getin Noble Bank? Drodzy Państwo, w tym zakresie pragnę uspokoić, że ewentualne przejęcie jednego banku przez drugi nie oznacza jego upadłości. W takiej sytuacji wszystkie rachunki bankowe, kredyty, postępowania sądowe będą kontynuowane. I w tym zakresie nie trzeba daleko szukać, ponieważ na polskim rynku bankowym takich przejęć było już wiele. Dla przykładu Nordea Bank Polska został przejęty przez PKO.
Eurobank został przejęty przez Millennium. EFG Eurobank Ergasias został przejęty przez Raiffeisen Bank Polska. I takich przykładów jest więcej. Jak widać, sama sprzedaż banku nie musi oznaczać czegoś negatywnego z punktu widzenia frankowiczów, a można powiedzieć, że nawet same zapowiedzi tej sprzedaży mogą się korzystnie odbić na sytuacji kredytobiorców frankowych. Dlaczego tak się dzieje? Wystarczy przytoczyć przykład mBanku. Ten również jest częścią Commerzbanku, który już od kilku lat zapowiada swoją sprzedaż. Ale właśnie ta kwestia spowodowała, że w ostatnim czasie całkowicie zmieniła się strategia banku w podejściu do frankowiczów. I widać to nie tylko na statystykach sądowych i był to jedyny bank w Polsce, który w 2024 roku zmniejszył swoją ilość postępowań sądowych. Jednocześnie znacznie zwiększyła się atrakcyjność udzielanych ugód. I być może frankowicze Santander Bank Polska i Santander Consumer Bank doczekają się dużo lepszych propozycji ugodowych. A jeśli chciałbyś wiedzieć, jaka grupa frankowiczów zapłaci podatek dochodowy, wystarczy, że klikniesz wyświetlony obrazek. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy program. Serdecznie dziękuję za kolejne spotkanie. Paweł Wójcik, Votum Finance Help.